Witajcie w dzisiejszym odcinku. Sezon jesienny uważam za otwarty. Dynie pokazały się już na targowiskach, więc zakupiłem dla siebie jedną. To dopiero początek. Mam dzisiaj dynię muszkatałową, tak zwaną dynię muskat, jakbyście chcieli ją gdzieś szukać, bo ta muszkatałowa tak nie, nie jest za bardzo dobrze rozpoznawalna. Z dyni możemy zrobić naprawdę wiele. Przyrządzę jeden przepis, chociaż jeszcze będzie kilka w tym sezonie. Mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu. Serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek.
A dziś przyrządzimy przepyszny, rozgrzewający w sam raz na jesienne wieczory krem z dyni, oprószony pestkami i grzankami z kleksem z jogurtu greckiego. Do przyrządzenia kremu potrzebne będą dynia muszkatołowa, oczywiście może być też każda inna, jak chociażby Hokkaido, z której nie trzeba ściągać skórki, czy też dynia piżmowa. Ja akurat dziś przyrządzę krem z muszkatołowej, gdyż ona mi najlepiej pasuje do tego dania. A jeśli chodzi o wielkość, to na około sześć porcji takiego kremu zużyję około półtora kilograma takiej dyni. Pozostałe składniki to dwie marchewki, trzy średniej wielkości pomidory, te są z mojego ogrodu, jeden ziemniak, a także papryczka chili, ja daję pół na taką ilość zupy, jedna cebula i trzy ząbki czosnku. Do przyrządzenia kremu zużyję również wcześniej przygotowanego bulionu drobiowo-warzywnego. Z przypraw oczywiście sól, pieprz, jak również gałka muszkatołowa i goździki, które podkreślą i nadadzą korzennego smaku całej potrawie. Oczywiście oliwa, na której będziemy wszystko podsmażać. Na początek musimy oczywiście tą ogromną dynię podzielić na porcje. Do tego najlepszy będzie duży ostry nóż, którym podzielimy dynię na mniejsze porcje. Nam będzie potrzeba kawałka dyni około półtora kilogramowego, a reszta oczywiście zostanie wykorzystana do innych dań, których przepisy zobaczycie już w kolejnych odcinkach. Z każdego kawałka wydrążamy pestki i obieramy ze skóry, gdyż z tej odmiany dyni w przeciwieństwie do Hokkaido nie nadaje się ona do przetworzenia. Kiedy już mamy oczyszczone kawałki dyni, to kroimy ją na mniejsze kawałki i wykładamy na blachę wyłożoną papierem pergaminowym. Wkładamy na jakieś czterdzieści minut do piekarnika ustawionego na temperaturę dwieście stopni. Jak widzimy, dynia ładnie się nam upiekła. W międzyczasie możemy pokroić cebulę, którą następnie wrzucamy na rozgrzaną oliwę. Teraz obieramy czosnek, który następnie drobno kroimy.
Podobnie postępujemy z papryczką chili, z której usuwamy gniazdo nasienne i również drobno siekamy. Ja użyłem do tej porcji kremu połowę papryczki. Oczywiście jak wolicie bardziej ostro, to możecie użyć jej więcej. Czosnek z chili i cebula nam się podsmażają. Możemy teraz pokroić w kostkę marchewkę, a także ziemniaka. W tym przepisie można pominąć marchewkę, jeśli ktoś woli bardziej wyrazisty smak dyni. Ja jednak preferuję lekką słodycz kremu, która nadaje właśnie karotka. Pokrojone warzywa wrzucamy do smażącej się cebuli z czosnkiem i chili. Dodajemy sól i pozostałe przyprawy, także goździki w całości, które i tak później razem zblendujemy. Chwilę wszystko jeszcze podsmażamy, aby przyprawy wydały więcej aromatu. Przyszedł czas na pomidory, które wcześniej sparzyłem, obrałem ze skórki i drobno pokrojone dorzucamy do smażących się warzyw. A teraz przyszedł czas na królową tego dania, a mianowicie dynię, którą wcześniej upiekliśmy w piekarniku. Gdy warzywa z pomidorami chwilę się poddusiły, dodajemy teraz dynię. Chwilę mieszamy i wlewamy bulion drobiowo-warzywny, który ja zawsze w zapasie mam zawekowany w lodówce. Po czym przykrywamy garnek pokrywką i gotujemy całość jeszcze jakieś dwadzieścia minut. Po tym czasie możemy całość dokładnie zblendować. Tylko zobaczcie, jak robi się zupa jednolicie kremowa i ten pomarańczowy kolor nadany przez dynię i marchewkę. Zupa krem jest już gotowa, ale to nie wszystko. Ona potrzebuje pewnych dodatków, a mianowicie najpierw bierzemy dwie garści pestek dyni i zaczynamy je próżyć na patelni, uważając, by się nie przypaliły, dlatego w tym celu musimy energicznie mieszać. Uprażone pestki odkładamy na bok, a na tej samej patelni robimy teraz grzanki. Bierzemy pieczywo pszenne, najlepiej kilkudniowe i kroimy w kostkę. Może być bułka angielka albo na przykład pieczywo tostowe. Lekko skrapiamy oliwą i podobnie jak pestki podpiekamy ciągle mieszając, uważając, aby nie przypalić. Kiedy grzanki się upiekły, możemy powiedzieć, że już wszystko jest gotowe. Przystępujemy do nalania zupy krem na talerze, po czym stawiamy kleks ze śmietany albo jogurtu greckiego. Nakładamy wcześniej upieczone grzanki i posypujemy wszystko uprażonymi pestkami dyni. Teraz można rzec, mamy to!
Zupa gotowa. Wyszła rewelacyjnie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i wypróbujecie go u siebie w domu. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Serdecznie zapraszam.
Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Miło mi będzie, gdy zostawicie łapkę w górę i pamiętajcie, aby ustawić dzwonek z powiadomieniami o kolejnych filmach. Możecie mnie również znaleźć na Facebooku i Instagramie. Serdecznie zapraszam.